Load it, cock it, let it blow. Load it, cock it, let it.
Kajmy są. W czarnej dziurze.
Serwerownia.
W czarnej dziurze.
Kto tu tak zajebiście postawił te armor plate?
Tu coś jedzie! Wykryto mi. Rozwala, ja tu pilnuję dronów. Fuck.
Pilnuj dronów.
Znaleźli ten.
Aleś ich popilnował.
No ja to tylko przy jednym wejściu pilnowałem, a nie wszędzie.
Ja nienawidzę dronów. Po prostu to są takie mało upierdliwe te. Max, idź na górę i ulepsz te.
Tutaj w sensie.
Ja dalej nie mogę zaznaczać.
Aha, że tam. Gdzie, a gdzie jest tutaj? Ten?
Tak.
Dobra, włączyłem mój... Czemu mojego powera nie mogę włączyć? O, mogę.
Aha, i panowie, ja będę musiał potem zresetować grę, bo nie mogę zaznaczać, nie? Na zesce.
Aha, no, no.
Coś mi się aktywują ten środek.
Max, ta postać jest do skracania, wiesz?
Dlatego będę siedział w środku.
Ha.
Idą.
Z której strony?
Tutaj.
Ja już słyszę, jak wali z tego tu... Z tym pistoletem. Jaki ty jesteś słaby.
Blackbird. A byłby headshot.
Gdzie ten lag?
Tam trójka ich siedzi. Termita pojechałem. Albo ktoś inny. Nie.
Tam, dokładnie tam?
Tak, ja pojechałem termita. Gdzie ty? Gdzie się patrzysz?
Ej, patrzcie, jak piszę na czacie Z, no to wszystko widzę.
Tak, Mikołaj, tam dokładnie tam. Weź ty rób coś, Kuba. Na co szczekasz? Z drugiej strony się.
No, szczekanie.
Z drugiej strony się chyba coś wybija, ale... Mikołaj, spokojnie.
Czemu nasz nie żyje?
No bo umarł.
A, zawał serca.
Ej, tylko wy zostali.
O kurde!
Tylko Kuba.
Skąd on zdjął? Aszka? Skąd?
Dobra, my to są Wombo Combo Team. I wiem.
To tu
Ej, Kuba, czy ty powiedziałeś, że jestem słaby?
No, pierwszy zginąłeś. <laughs>
Ale ja tu jako jedyny cokolwiek zrobiłem. O, teraz ty bierz kapitao, bierz kapitao, bierz kapitao.
No, a ja Blackbirdowi pół życia żyję.
Masz? Dobra, i ja teraz biorę tego LKM-a do Fuse'a i zobaczymy, jak to wygląda.
No.
A jaki ty masz skin do tego LKM-a?
Ja?
No.
Aha, to mam zmienić na LKM-a.
A co ty? No ja chciałem, żebyś LKM-a wziął.
Wąża mam. Bo wąż jest fajny.
Węża masz?
Wąż jest fajny.
Dobra, to ja wezmę złoty.
Ja.
Kurde, ludzie mi się na Skype'ie wyświetlają.
Ej, patrz, mamy dwa złote skiny, dwa we...
Ale że gdzie, panowie, co? Ej, lol. A kto co wziął? A wy weście węże wzięli.
No ja mam węża, to ty uwaga.
Wąże są fajne.
Czy nas jest czwórka?
Tak.
Robimy fajnie.
<coughs>
Szyszki.
Sprawdzam góra.
Tam coś jest.
Aha. Zajebiście, bij.
Czyżby w tym samym miejscu co my?
Nie.
A nie, tutaj. W tych półkach się trzeba ustawiać, nie?
Dobra, to to.
Nie, zniszczyli mnie.
Jo, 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 jo.
Do not mark them with my drone. They don't see it.
Tu strzelają. Tam. Gdzieś ty jest, Kuba? A bo ja mam LKM-a, jestem wolny, a ty masz LKM-a, jesteś szybki.
No.
Gdzie tu logika? Ej, a teraz pancerza w ogóle przecież nie widać.
No to jest takie mech.
Ale to jest słabe, to ja mam taki sam pancerz jak ty, no na przykład można pomyśleć. I to czemu ty masz być taki szybki?
Bo jestem lepszy.
Ej, ty, jaki ty masz celownik do tego?
Kolimator.
Czyli razy jeden.
Bo
To ja mam Akoga.
tak sobie myślałam, że Akok taki mech.
No one's actually in the container room. Right now.
Czy ja tu mogę, wiesz co wrzucić, nie? Tylko to nie jest...
Moja Walkiria ma.
A poczekaj.
Co? Serio?
Gdzie chcesz iść, Kuba?
Caveira. Ale dostałem po ryju, naprawdę.
Chcesz tam wejść?
Nie, ja stąd idę. Elo.
Jak mnie zjadła. Ty.
A gdzie?
Caveira.
Wykryto mnie. Kaj tu jest kamera.
Była se na schodach u góry. Zaczekaj, gdzieś to jest Max. Kuba.
Gdzie tu jest jakaś kamera? Panowie.
Tu są schody.
Kamera. Wyjdź. Gdzie ty patrzysz? Zaczekaj. Stój. Co ty robisz? Cofnij się do tylca. Na tyły patrz, patrz na tyły i to.
Cicho, bo ja tam mam...
Max!
Co?
Idź tam do tej, w stronę tej ciężarówki. Jest kamera. A nie, nie ma, zniszczona.
Zajebiście. Tak, zniszczona.
Bo ktoś mnie wykrył.
Nie. Ej, oni wszyscy skracają.
Nie wiem, wal to, wal to.
To no to pierwsze.
Ej, to jak ja mam to zrobić, jak oni wszyscy skracają?
Ale oni wszyscy tam chyba tylko Jäger został na końcu. Dzień dobry. A żeś to zrobił. Boże, stary 10 naboi, a ty przeładowujesz.
8! Fajnie wygląda animacja przeładowania.
No. Jezus.
Albo dobra, nie.
Nice.
Nie przeładowuj. Lecisz już, lecisz, lecisz, lecisz.
Shoulder charge tam wpuść.
No. Max.
Boli. Nie powiem boli. Ja chcę Caveira.
Chciałeś.
Ja chcę Caveira.
Zabierzcie kamerę.
Caveira jest dobra, Mikołaj.
Ale ty nią, Max, nie umiesz grać. Daj mi ją.
Tak, chcę.
Daj mi ją.
No to bierzesz ją, Kuba, czy nie?
No, jak Mikołaj ją wziął. Kurwa, Max ją wziął.
To bierzesz ją czy nie, no?
No biorę. Chcę.
No to weź ją! Ty się idiota.
Ty się niepociumany, nie?
<laughs> Ja sobie...
Max, nie dawaj mu tej kawerii, nie, to nie ma sensu.
Nie, ja ci jej nie będę dał. Drugi raz! Drugi raz ja ci ją daję, a ty jej nie bierzesz.
Nie, bo wtedy to był kapitan. Wtedy to był kapitano.
Ta, na pewno.
Kuba...
Chyba ja nie wierzę w ciebie.
No bo, ej, ale w ostatniej sekundzie mi to dajesz.
Max, gdzie w ostatniej sekundzie?
Nie. Jakiej ostatniej sekundzie? Ty weź się na umyj patrzeć.
No tak. W ostatniej sekundzie u mnie to tak wyglądało.
Ja jak u ciebie to tak wygląda.
Dobra, cicho.
Aleluja, aleluja, aleluja.
Ja tam idę.
Got armor though.
Sia.
Zniszczę ci to. No fuck.
Max, ty kupo. No, sio.
No.
To, że ty nie umiesz tu wejść.
Ej! Ludzie, czy wy tam wejść na...
No ej, ale ja nie... Ej.
Oni wiedzą, że ja tu siedzę.
Mikołaj, ten dron jakoś w to wskoczył. Patrz. Co się stało?
Nic się nie stało, tam możesz dalej wejść.
Jak? Nie mogę, jak mam wejść? Jak ja tu mam wejść? Co?
Tak, tak. Nie, ty jesteś... I ty mi śmiesz mówić, że chcesz tu być pierwszy, tak?
Tego monitora nie ma, który był.
Widzisz, on
Jak nie ma tego monitora, on tam cały czas jest.
Jak go tu nie mam?
Ty jest jakiś niepociumany, Max, wiesz?
Dobra, ja idę sobie po pancerz, idźcie sobie. Czemu tu nikt nic nie dał? Co to miało być? Ej, ta Twitchka jest jakaś dziwna. Ona ma wallhacki. Ona po prostu się... Nie wiem, jak to ma wyglądać. No po prostu... Aha, tu jest... Dobra, nieważne. Oni prawie wszystkie zniszczyli. Ja sobie po prostu stoję za oknem, które jest zabarykadowane. Ona strzela po prostu mi heada od razu, nie?
Może po prostu wiedziała, że tam stoi.
Ej, Blackbird leży, szybko ktoś do mnie, szybko, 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 szybko.
Jak? Dawaj, dawaj! Nie przestawaj!
Bomba.
Mikołaj, idź tam do niego albo ktokolwiek.
Szybko.
Słyszę, szybko, szybko!
Szybko, bo oni tutaj idą.
Ej, no chodźcie tu, serio.
Cii.
No Mikołaj! Kaś ty jest? Idziesz ta...
Help me, now, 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 now.
Aha, bo Mikołaj jest wolny, dobra.
Gdzie ten Blackbird?
No nie, weź mi.
Cio, cio, cio.
Plecy masz, plecy masz.
Hammer time.
Plecy masz.
Gdzie?
A, nabrałem cię.
Ty kupo.
No Mikołaj każdy ma plecy, nie?
Mam 11 hapsa. Uważaj, uważaj, kapitano, kapitano, kapitano.
Dobra, on głupoty gada.
Gdzie?
Aha, no jednak jest. Masz go. Ładnie. Ej, co ty masz za skin?
Ładny, nie?
A co to jest?
Nie wiem.
Cholera.
To nie jest Skull Rain.
No bo mówię, że Skuller nie jest brzydki.
No.
Co?
No.
Wszyscy są jacyś niepociumani na
Daj mi kapitano.
To jest chyba... No chyba nie.
Nie no, proszę.
Nie dam ci, bo go znów nie weźmiesz.
Wezmę. Naprawdę. Daj mi ostatnią szansę mi daj.
Nie. Ale ostatnią, ostatnią, tak?
Kuba, czy ty go dalej nie wziąłeś?
Ostatnią. Tak.
Kuba, powiem ci nie.
A wiecie co?
Czy ty wziął Sledge'a? Max, weź tego kapitano. Max, kapitano.
Dobra, ja biorę kapitano.
No ty po prostu wychodzisz, ej, weź się we mnie w jajo nie róbcie.
On ci zwolnił tego kapitano.
Ale to ja tego nie widzę.
Powiem ci nie.
Aaaa, nie, nie dawaj. To nie ma sensu. Nie.
No to jest bez sensu. Po co mam mu dawać, jak on tego nie bierze, no?
Ale, bo ja tego nie widzę, a wy sobie ze mnie jaja robicie.
Jak my sobie jaja my sobie nie robimy jaj, tylko ty nie, ja nie wiem, co ty masz za tam internet i...
Max, czy ty to nagrywasz?
No.
No to se Kuba zobaczysz.
No.
No nie! Masz mi to za chwilę wysłać.
Ja, wysłać jeszcze czego. Się będzie 3 godziny wysyłać. O, tu taka chmara sobie siedzi.
Tak. A. Trafne, trafne.
Mają tą.
Wiem, że ma.
Walkerię.
Caveirę.
A wiesz może, czy ktoś...
Kawejry.
Weź zobacz, czy ktoś poszedł tam na to miejsce. Przejedź się tam dronem, już.
Już za późno.
No, pojutrze.
Czekaj, mam jeszcze drona, nikogo tam nie ma.
Nikogo tam nie ma.
Ale Caveira tam... Nie, dobra, nie wchodzi. Nikogo tam nie ma. Ta para 308 jest dobra. U tego kapitału.
No.
Nikogo.
A ty, Kuba, nie, ja nie wiem, jak tak można. Ej, Mikołaj, to tu widać, patrz.
A, spadłem. Co widać?
Tu tą lukę widać.
Jaką lukę widać? To u góry?
No wiesz, no.
No widać, ale nikt tam nie patrzy.
Z reguły nie. Chyba że jest mądry.
Chyba że wie, że tam ktoś może siedzieć.
Strzelają z shotguna.
Już nie.
No.
To kim ty jesteś?
Kapitanu.
A pytam Mikołaja, kim on jest.
No, kapitan.
Termitem. No nie, ona wam wyskoczyła wam.
Wiem, widziałem.
Kaweria. Zabiłeś ją?
Nie.
Czy ona zabiła ciebie?
No, uważaj na nią, bo ona może ci zrobić kuku.
No.
Przeleciała.
Wiem, widziałem.
Wyskocz. Nice.
Nice.
Dobra, teraz. Zostało im dwóch.
Ten jak to robi. Jakie dzikie strefy. Tu masz tu.
Przez tą dziurkę do nich mogłeś na nich patrzeć tam.
Tam masz tą dziurkę. No.
Wykryto mnie.
Tu masz tą dziurkę.
No No Max!
Za biurkiem.
Jak tyś go nie widział?
No. Chciałem...
Dwa razy go tak.
Dwa razy ci przeleciał przed oczami.
Jen, nie każdy, ale my lamimy.
Ale ty lamisz.
Tak, to czemu Kuba jest za mną?
Kuba to jest w ogóle poza skalą.
<laughs>
Ej, ale...